Przepraszam. Tu oto 160 butelek do wygrania. Ta, fajki weź podaj. No przepraszam państwa. Oto i dotarliśmy do pytania zagwarantowane 320 butelek spirytusu.
Biorę ratunkowe kółko, może ściepę publiki.
Rany, rany, jesteś niepokonany. Aha, no tak, przepraszam. 640 buteleczek na stole. Będą twoje, jeżeli
Połóweczkę bym poprosił. Buuu.
To będzie pierwsze pytanie za jedną buteleczkę. Chyba by warto odpowiedzieć, co nie? Kolejne, drugie pytanie za dwie buteleczki. To już trzecie pytanie. Trzy butelki w nagrodę za nie. No jakie rymy wychodzą normalnie. O mordę, pytanie za 5 butelek. Całkiem nieźle. O krzyżu, jak on szybko odpowiada. Oto pytanie za 10 butelek. Odpowiedz, a dobierzesz się do domu. Te pytania się całkiem trudne jakieś takie robią. To tak, kolejne za 20 butelek. O matko, pilnuj szybciej, bo się ściemnia. W tym pytaniu 40 butelek do wygrania chyba jest. O panie, konkretny baca się szykuje. Odpowiedz na to, a zgarniesz 80 flaszeczek.
Zadzwonię sobie do kumpli, może oni coś, wiecie, podpowiedzą mi, nie?
Zdzichuwe, o przepraszam. Tu to 160 butelek do wygrania. Ta, fajki weź podaj. No przepraszam bardzo. Oto i dotarliśmy do pytania zagwarantowane 320 butelek spirytusu.
Biorę ratunkowe kółko, może ściepę publiki.
Rany, rany, jesteś niepokonany. Aha, no tak, przepraszam. 640 buteleczek na stole. Będą twoje, jeżeli tylko odpowiesz na to pytanie.
Połóweczkę bym poprosił.
Rany boskie, to jest po prostu niemożliwe, no. W tym pytaniu chyba jest do wygrania 1250 butelek. Nie mogę, no 1250.
Kolejny dzień zaczyna się. Wypijam jeszcze wina łyk. Na plażę idę kąpać się. I czuję się jak młody Bóg.
Starajmy się zachować trzeźwość, jesteśmy na wizji. 2,5 tysiąca butelek. To już naprawdę niewiele do końca.
Przypominam sobie smak. Wino, wino, wypij do dna. Słodkie wino każdy zna.
5000 butelek, całe osiedle się na to tak napije. <coughs> Powodzenia.
Wino, wino, wypij do dna. Słodkie wino każdy zna. Wino, wino pomoże ci. Wina, wina,
A może byśmy pooszukiwali?